No i biegnę po zdrapeczki. Mam nadzieję, że wszystkie pustaki już tam pozabierali. <laughs> Ale biegnę coś tam kupić. Jak będzie wygrana, będzie super. Jak nie będzie, to przynajmniej zaliczony trening i super zabawa. Zdrapki. Pozdrawiam wszystkich zdrapkowiczów i nie tylko. I zabieramy się do drapania.
Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest premiera premii Zdrapka. Tutaj Wam pokażę, że zaczęłam nowy mm, miesiąc i od pierwszego listopada udało się mi łącznie z dzisiejszym dniem przebiec y, trzydzieści trzy kilometry. Więc zakupiłam zdrapek na trzydzieści trzy złote, ale jest tak, pięć premia, na deser czekoladka, gdyby tu się okazało coś smutnego, bo lubię tą zdrapkę, no i trzy koty. Także zapowiada się fajnie. I korzystając z tego, że Adasiu jeszcze śpi, bo biegaliśmy ją sobie w wózku usnął, to sobie szybko podrapiemy. Oglądałam już premię innych, no i jakoś ta zdrapka tak nie bardzo. Zobaczymy, co tutaj będzie. Pani w kolekturze y, była zdziwiona, że jest jakaś nowa zdrapka, więc już tam im, że tak powiem, jestem im, ich informatorem, <laughs> bo przybiegam pierwsza, <laughs> chociaż nie było tak wcześniej, bo jest już u mnie, jak teraz nagrywam, jest pierwsza godzina. No i pani mi po prostu sama wylosowała z pewnej paczki. Byłam jako pierwsza osoba, która kupiła te zdrapki, także zdrapki są mieszane. Jest to numer dwadzieścia siedem i jest przegrana. Teraz, aha, dwadzieścia siedem albo dwadzieścia sześć, nie wiem, jak ta pani wybierała, ale okej, no niech będzie. Tak, siedem podkowa, sakiewka, no nie będę tego czytać, bo to nie ma sensu. Jak będzie coś podwójne, bo tak to jest, że jak się znajdzie dwie takie same, to jest wygrana, a jak trzy, to jest potrójna, podwójna wygrana. No, byłoby dobrze, gdyby była potrójna. Druga przegrana. A, zobaczcie, to jest moja nowa podkładka. Czarna w ananasy złoty. Zakupiłam sobie z wygranej u życiowego doradcy, także mam świetną pamiątkę. I bardzo mi się ta podkładka podoba. Także fajnie. No, fajnie by było jeszcze coś tutaj drapnąć i wygrać. Ale jak nie da się, no to trudno się mówi. I ważne, że jest y, trening, zabawa, no i kolejna zdrapeczka przegrana.
Także fajnie mi idzie. Jak już pewnie wiecie, zapisałam się na maraton górski. Mąż się zapisał, znaczy ja go zapisałam. Taki zrobiłam mu prezent urodzinowy, bo będzie w, w niedzielę obchodzić urodziny. Zapisaliśmy się na biegi i trzeba teraz trenować, więc trochę bieganka tego będzie. A ostatnio dostałam taką propozycję wymianki zdrapek, no i być może się zgodzę, bo też mnie to zmobilizuje do biegania i zrobię taką wymiankę, tylko osoba, która chce się ze mną wymienić, nie prowadzi kanału, więc jeszcze, jeszcze, że tak powiem, zastanawiam się, jak to ugryźć. No na razie y, wszystkie zdrapki są przegrane. Ale widziałam, że u innych też niestety tak było. No co zrobić? Taka zdrapeczka jakaś niefajna. Bo tak, no tak wygląda na to. No niestety. Wszystko na, <laughs> na zero. No nic na to nie poradzimy. Taki los. Nie zawsze musi być y, szczęśliwie i, i tak jak mówią w, ostatnio, że mam dużo szczęścia, bo wygrywam w konkursach. Może w konkursach lepiej mi idzie, a teraz jakoś nie bardzo. Więc sobie na deser pudełko czekoladek. O, zobaczcie, jak pasuje to pudełko do tych ananasów. Pięknie. Pudełko czekoladek zakupiłam w Warszawie. No i musiała do dzisiaj czekać, żeby mogła ją zdrapać. Ale przynajmniej fajnie pachnie. No, ale czy będzie jakaś wygrana, to zobaczymy. No. Niestety nic tu nie widzę. No trudno. Też nic nie ma. No dobrze. Kocicho, może ty coś dasz, co? Cały czas poluję na tego kota i nic. siedem, dziesięć, siedem, siedem i dwa. Przegrana. Już myślałam, że będzie siedem, no ale nie ma. cztery, cztery, trzynaście. dwieście trzynaście i cztery. No mamy cztery złote, chociaż tyle. Koteczku, uratowałeś ten draping. <laughs> cztery złote jest. Także literka G G G cztery złote. No i teraz tutaj siedem, trzynaście. No. trzynaście tysięcy trzynaście. trzynaście tysięcy siedem i trzynaście. No niestety przegrana. Także kochani, premiera zaliczona, ale kompletnie nieudana. Już kolejna taka premiera, bo pamiętam, że miałam taką premierę siedem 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 i też dawała mi zdrapki ta pani co dzisiaj, więc Mam do niej jakieś takie, bo jeszcze jest tam jedna osoba, która naprawdę, jak daje mi zdrapki, zawsze wygrywam, więc będę na nią polować, można to tak powiedzieć nieładnie, ale no ona ma, ma po prostu szczęśliwą rękę, tak czasami jest. I, i z tych wszystkich zdrapek to tak naprawdę jeden czarny kot dał mi cztery złotych. No i tyle, więc dobrze, że chociaż jest trening zaliczony i z tego wszystkiego jest taki naprawdę pozytyw. No i zabawa, zdrapywanie. Tylko szkoda, że nie ma tych wygranych, ale nic. Będzie dobrze, może ta wymianka będzie fajniejsza, zobaczymy. Może ta dziewczyna będzie miała jakąś fajną, dobrą rękę i coś fajnego wydrapie. Także tak. Żegnam się z Wami. Zapraszam Was na rozdanie, które trwa jeszcze u mnie do szesnastego listopada, a w poniedziałek będzie zapowiedź kolejnego rozdania związane z moim blogiem. Także zapraszam Was. No i cześć, subskrybujcie mój kanał, jak Wam się podobało. Wiem, że łapkę w dół można postawić, bo przecież nie spisała się ta premia. Też bym jej dała łapkę w dół, ale na pocieszenie może postawcie jednak łapkę w górę. <laughs> Będzie mi bardzo miło. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.